Dzisiaj trochę o praktycznym spoglądaniu na Pana, aby nasze serca były rozpromienione radością. No i odpowiedź na pytanie, jak przygotować się do chrztu w Duchu Świętym. Oczywiście w kilku słowach odpowiedź, bo potrzeba by było trochę więcej w tym temacie poczytać. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Nie patrz ze strachem na zmiany w życiu. Raczej patrz na nie z pełną nadzieją, że kiedy powstaną, Bóg poprowadzi cię bezpiecznie przez wszystkie rzeczy, a kiedy nie możesz czegoś znieść, Bóg weźmie cię w swoje ramiona. Jakże to ważne słowa świętego Franciszka Salezego dzisiaj dla nas, wobec tych wszystkich spraw, które się dzieją, a jednocześnie podpowiedź, gdzie mamy szukać, wracając do źródła, Jezu, Twojej miłości, Twojej łaski, Twojego błogosławieństwa. Działaj w nas, Jezu, swoją mocą. Tobie się zawierzamy jako jedynemu Zbawcy i Panu. Napełniaj nas Twoim duchem, abyśmy dzisiejszego dnia potrafili zanieść miłość światu. Amen. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Posłuchajmy słowa, bo jest ono niesamowicie piękne w kluczu zaproszenia. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Uwolnił go od wszelkiego ucisku. Muszę się przyznać, przyznać przed wami, przepraszam, że to słowo chciałem kiedyś drukować na dużych billboardach z Najświętszym Sakramentem. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością, oblicza wasze nie zapłoną wstydem. To jest słowo z dzisiejszego trzydziestego czwartego psalmu, które pokazuje źródło, do którego tak rzadko jako katolicy przychodzimy. Mówię tak rzadko, bo chociaż kościoły coraz bardziej się wypełniają, jeśli chodzi o tych, którzy adorują, to trzeba powiedzieć wprost, i tych miejsc adoracji jest dużo w tym rozrachunku ogólnym, to jednocześnie wobec tego, e, e, patrząc na całość tych, którzy chodzą do kościoła, no jest jeszcze bardzo mało i za mało tej adoracji, która jest źródłem dla nas inspiracji, mocy. Dlaczego ta adoracja jest taka ważna? Dlaczego łączę ją z tym spoglądaniem na Pana, aby rozpromienić się radością? Nie tylko dlatego, że papież Franciszek, którego tak szanuję i cenię, wielokrotnie zachęca. Niektórzy mówią, że nie będzie ksiądz miał takiej popularności jak inni katolicy kaznodzieje, dlatego że ksiądz tyle razy cytuję dokumenty Kościoła i papieża Franciszka, że dla wielu jest to po prostu nie, niemożliwe do przyjęcia, jest to trudne do przyjęcia, jest to, jest to za trudne. To nie zmienia faktu, że no nie chcę trzymać się niezatwierdzonych objawień więcej niż tego, co naucza nas Kościół, bo Pan Jezus dał obietnicę, że Kościół nasz przetrwa wszystko. No a jak mogę prowadzić ludzi drogą, która jest absolutnie drogą jakichś przewidywań, jakichś, jakichś proroctw, które tak naprawdę są z natury skazane na odrzucenie, bo są niezgodne z nauczaniem Kościoła i Biblią, jak nie trzymając się tego, co pokazuje nam Kościół, co wyznacza, wyznaczając kierunek papież Franciszek, nawet jeżeli ktoś go nie lubi, nawet jeżeli trudność ma z przyjęciem tego, co papież Franciszek mówi. Więc yy, łączę, tak jak powiedziałem, to zdanie, które jest dla mnie szalenie cennym, ważnym zdaniem, bardzo głęboką podpowiedzią yy, z adoracją, dlatego że papież Franciszek do tej adoracji między innymi nawiązuje, ale daje też świadectwo tego. Zobaczcie, wielu spośród nas nie miało żadnego problemu, żeby cytować godziny spędzone przez Jana Pawła drugiego przed Najświętszym Sakramentem. Kiedy mówię w niektórych miejscach o papieżu Franciszku, który adoruje Pana Jezusa, to spotykam się ten heretyk, Bergoglio, adoruje Pana Jezusa? Jak to możliwe? Kiedy cytuję fragmenty, w których papież Franciszek demaskuje diabła, pokazując jego działanie, to słyszę, to jest niemożliwe. No przecież to on zajął tron antychrysta. Nawet takie wypowiedzi słyszałem. Jest to dla mnie przerażające, że to mówią ludzie, którzy mówią, że są ludźmi Kościoła. Przerażające, ponieważ to nie jest już kwestia w ogóle wprowadzenia podziału, to jest kwestia naprawdę ściągania na siebie, może tak uproszczę, przekleństwa przez złorzeczenie papieżowi i Kościołowi tym samym. I mam, mam jedyne lekarstwo, jakie mam, to, to przeczytanie kilku przynajmniej dokumentów Kościoła, które to dokumenty Kościoła no, y, dadzą nam jasno podpowiedź, y, w którą stronę papież prowadzi Kościół i że to, o co jest oskarżany, nie jest prawdą. Bo kiedy słuchałem najróżniejszych głupkowatych, tak to trzeba powiedzieć, opinii ludzkich, nawet niektórych kaznodziejów internetowych, to mnie mroziła się krew w żyłach i myślałem, że rzeczywiście jest tak, jak oni mówią. Natomiast kiedy zacząłem wnikać w dokumenty papieskie i w drogę, którą papież wyznacza Kościołowi, to zobaczyłem, że jest to nie tylko nadinterpretacja, ale są to fałszywe komunikaty puszczane do sieci, które powodują, że ludzie tracą wiarę w to, że ten Kościół naprawdę przetrwa wszystko, jak powiedział Jezus. Co niektórzy już stracili wiarę i mówią, że ten Kościół to już, to już nie jest Kościół Chrystusa, co jest nieprawdą. To już jest duch zwiedzenia, który panuje nad kimś i nad kimś króluje. Więc tutaj życzę zwyczajnie nawrócenia i powrotu do, do Kościoła katolickiego, do jego nauczania, do jedności z biskupem, do jedności z biskupem, tym biskupem, który jest w jedności z biskupem Rzymu, bo nie mówimy tutaj o jednym z biskupów u nas w Polsce, który jest poza episkopatem, nie słucha episkopatu i swoje mądrości rozsiewa w sieci i ludzie słuchając go, no myślą, że, że rzeczywiście jest tak, jak on mówi. E, moi drodzy, moi drodzy, co nam daje? Co nam daje to mm, spoglądanie na Pana, o którym mówi papież Franciszek, by nasze serca rozpromieniły się radością, by nasze oblicza rozpromieniły się radością. Przede wszystkim ukojenie. Ukojenie wobec tych wszystkich rzeczy to jest jakaś niesamowita łaska, która spływa w momencie adoracji. Ja wam powiem, że kiedy szukałem odpowiedzi na wiele trudnych, męczących mnie pytań, to szukałem ich na zewnątrz, podczas gdy Bóg przychodził z tymi odpowiedziami wewnątrz mojego serca. I przychodził z taką delikatnością i czułością, że byłem z jednej strony y, onieśmielony wręcz tym, że to jest tak niesamowicie piękne, a jednocześnie tak dogłębnie mm, odpowiadające na tęsknoty mojej duszy, a z drugiej strony tak zażenowany, że tak mało czasu jeszcze Jezusowi poświęcam, że tego czasu naprawdę potrzeba, by nie bać się, w cudzym słowie, jak niektórzy mówią, tracić czas przed Nim, by mieć doświadczenie Jego, Jego obecności, Jego miłości, bo to jest źródło dla nas mocy, źródło bliskości, źródło y, inspiracji do nowych dzieł. Wie, wiecie, y, ja nie odkrywam przed wami kilkanaście dzieł, które są w, moich, w moim sercu, dlatego że wierzę, że one mają dojrzewać na tyle mocno, by, mm, By odkryte, a niezrealizowane nie powodowały frustracji. Więc kiedy rzeczywiście zrobię wszystko, co będę miał do przygotowania tych dzieł, obiecuję, że te dzieła, które są przygotowywane, będę także pokazywał na tych filmikach. Dostałem wczoraj to pytanie, jak tam z jednym z dzieł, bardzo zasadne. Natomiast to wszystko no, przed nim, dla niego, w nim. Po co? Po to, żeby on był jeszcze bardziej uwielbiony, po to, żeby, żeby to, co jest przygotowywane, no, było na większą chwałę Bożą. Tyle, jeśli chodzi o rozważanie dzisiaj. Natomiast odpowiedź, jak można przygotować się do chrztu w Duchu Świętym, Ryszard Kwiatkowski takie pytanie postawił. Już mu na to pytanie mm, odpowiadam. Moi drodzy, my nigdy do końca nie będziemy przygotowani dobrze na spotkanie z Bogiem. Jeżeli nasze serce jest wolne, zaufaliśmy Jezusowi, wybraliśmy Go jako jedynego Zbawiciela i Pana, jeżeli przebaczyliśmy tym wszystkim, którzy nas skrzywdzili, podjęliśmy decyzję, jeśli stajemy w szczerości przed Bogiem, to nawet w tej konkretnej chwili możemy wołać: Duchu Święty, proszę Cię o, o chrzest, czyli o odnowienie relacji z Tobą, o zanurzenie mnie w Twoim strumieniu łask. Świetnie o tym mówi Carothers w cytowanej przeze mnie kilka dni temu książce Moc Uwielbienia, ale świetnie też Komisja Doktrynalna pokazuje to, ja to nazywam podręcznikiem do chrztu w Duchu Świętym, właśnie w tym dokumencie tejże komisji Chrzest w Duchu Świętym, wydanym przez Głos Ojca Pio. To, co możesz zrobić, to nie spodziewać się tego, co ty byś chciał, czy chciała. Tutaj mówię do Ryszarda. Do Ryszardy, Ryszarda Kwiatkowska, przepraszam, powiedziałem Ryszard Kwiatkowski, Ryszarda Kwiatkowska. Bo możesz się spodziewać nie wiem czego, a dary duchowe mogą przyjść w ciągu kilku dni, jak pisze ten, ten podręcznik Komisji Doktrynalnej. Mogą przyjść w ciągu kilku tygodni. U jednych mogą się pojawić intensywne emocje, radość, łzy, a u innych może nie być żadnej zauważalnej reakcji. Cytuję dosłownie fragmenty z tego podręcznika Komisji Doktrynalnej. Więc, więc ty, kiedy wiesz, że chcesz prosić o ten chrzest w Duchu Świętym, możesz go przeżyć w zaciszu twojego domu, ale możesz go przeżyć idąc do wspólnoty, która modli się i posługuje wstawienniczo, prosząc, żeby położyli na ciebie ręce.
W Kościele katolickim zasadniczo się praktykuje tą drugą formę bardziej, chociaż ta pierwsza jest też jak najbardziej poprawna. No to tak kilka słów odpowiedzi na to dzisiejsze pytanie. Kto oczywiście jest w okolicach Halinowa, to zapraszamy do wspólnej modlitwy w czasie tych rekolekcji, które trwają, rekolekcji adwentowych w ciągu tego całego tygodnia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Subskrybujemy, lajkujemy i zobaczcie, co przygotowałem w opisie. Jak Bóg pozwoli, to do jutra.